Widzowie, stało się. W końcu został dodany licznik eventu. Nie wiem, czy to jest zbugowane u mnie w lobby, ale ja taki licznik mam. Zostało siedem dni, siedem godzin i dokładnie jedenaście sekund. No i słuchajcie, macie pięć sekund, żeby zostawić łapkę w górę, to wtedy event, który będzie, będzie mega kozacki. Także zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. No i jako, że zostało dwanaście dni do końca sezonu, pod tymi odcinkami od dzisiaj będziecie się zgłaszać do giveawaya o sto tysięcy fałdolców. No i widzowie, pod tym odcinkiem musicie napisać jakiś komentarz, jakiś długi, jakieś jedno zdanie, także powodzenia wam życzę. Dostał dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery.
Dobra, nice. Podejdźmy, podejdźmy do tej strefki. Ej, chłop w wodzie, tam.
No widzę. Kurde, akurat skoczył.
Ej, ej.
Oni się boją, chodź do lewej.
Co, oni się zesrali i to chyba ostro.
Jezu. Aha.
Zabudował akurat. Chłopy tu są e, na plecach, na plecach są jak coś.
No to chodź, chodź do mnie, chodź do mnie. Nie wiem, jakieś dziwne... Tak jak ciebie słyszę, jakbyś był przeciwnikiem. Masz to?
Co ty mówisz?
No, idziemy na zrzut, chodź.
Dobra. Będą beczki, będziesz mógł się uleczyć.
Ty, podbi... Plecy, plecy, plecy.
Co? Tak, wiem. E, iść po ten zrzut?
Tylko będziemy mieli ziomków tutaj z tym, z S M G-kiem, z minigunem.
Eee...
Musimy ich podjechać teraz.
Tak? Dobra. Ej, czekaj, dropię ci tu luncha jednego.
dwadzieścia siedem biało! Biało, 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 biało.
Już zabili go.
Oni mają tego, miniguna.
Dobrze byłoby wyjść na dół gdzieś.
I dwa razy po trzydzieści sześć. Pod schodami jest, spam, spam, spam.
Dobra, nice. trzydzieści siedem, trzydzieści siedem.
Spam, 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 spam.
On ma R P G, uważaj.
Chodź górę.
Są jakieś debile totalne.
Biało, biało, biało.
Ja od góry.
Yy, biało.
Jezus!
Spokojnie, daj, daj mi ten.
Wysadził mi R P G, nie?
Daj mi ten, yy, potkę.
Daj jedną.
No spokojnie, tak szybko.
Chłop ten, ja mu wbijam do boksa, a chłop R P G na łeb sobie puścił.
Yy, minigun jest do zabrania, biorę go za ten.
Mhm.
Dobra, i teraz już z głową. No mamy, mamy matsy, także...
Także jest dobrze. Dobra, ciężką mawkę biorę.
Ile tu jest jeszcze? dwieście metalu.
No już nie ma, już nie ma, już nie ma metalu.
pięćset sześćdziesiąt cegły, Rafał, pięćset sześćdziesiąt cegły.
No to buduj z cegły w takim... A tu jest jeszcze metal. pięćset metalu.
O, dobra.
Y, R P G.
Ty, jest R P G. A mam jedno, jedno ammo mam tylko.
Uważaj. Wow.
O, sorry, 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 sorry.
Jedno ammo. Ja mam dwanaście. Trzymaj, bierz R P G.
Dobra, biorę R P G. Gdzie on jest?
A wziąłeś ten zrzut, czy nie?
E, tak, tak, masz launchpada jednego.
Mam dwa już.
Na wszelki wypadek. Dobra, to ja też mam dwa. To mamy cztery, dobra.
Tam, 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 tam. Tu trzydzieści siedem dwa razy.
E, wolę R P G.
Do lewej, do lewej, do lewej.
Ładuję. Kurde, boję się wychylać, ale no.
Od strefy ich trzymaj. Tam y, stre ze strefie są.
Ładuję.
Skar, skar, skar.
E, e, biały, biały ma, biały ma bombowe barwy, bombowe barwy biały.
Leży, dawaj dalej.
Nice, nice, nice.
Metal, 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 metal.
Już ładuję.
Mamy H G, mamy H G. Dawaj na H G, dawaj na H G, wyżej.
Zarąbiście. Wbijam, Rafał.
Pamiętaj o, o R P G, możesz ich męczyć tam.
Ja wiem, już, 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 tylko... O, chciałem wejść.
Przy strefie, przy strefie, zobacz. Oj.
Dobra, patrzę cały czas.
Drewno. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Lecą.
Słyszę.
Pod nami są, pod nami są. To jest nasz mecz.
E, masz ammo do M-ki?
Ej, ej, Jezus, jak dostał, mam, mam.
E, bardzo! Minus sto, minus sto.
Czekaj, czekaj. dwieście masz u góry. Nie.
Dobra, biorę.
Ej, fioletowy. Uważaj na tego po lewej. Tylko nie siedźmy w jednym, nie siedźmy w jednym, nie siedźmy w jednym. Rozbuduj sobie to.
Dobra. Patrzmy też te plecy, żeby nam nie wychodzili, bo chyba planują.
Aleś mnie zwalił.
Czekaj, bo ja bym chciał tam im R P G walnąć, a nie chcę trafić w siebie. E, od strefy. S. Solo, solo.
Tylko uważaj na, uważaj na awki.
dwadzieścia siedem.
Jest solo.
Dobra. Na spokojnie, mamy bardzo dużo maców, jest dobrze.
Dostał trzydzieści dwa. Ej, no dawaj ich, dawaj ich, dawaj ich.
Dobra.
trzydzieści.
Dobra, y, będziemy lecieć niskim launchpadem, co?
No chyba tak, chyba tak. Chociaż możemy w sumie ciągnąć tego.
Kurde. Ciągnąć.
dwadzieścia.
Ej, nie, prze, przelećmy może na tamto niskim.
Ta, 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 chodź, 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 chodź. Chodź od razu, chodź od razu.
Idę, idę, tak, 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 jestem, jestem spokojnie, followuję, chillera.
Tylko R P G, pamiętaj o R P G-ach, żebyś to używał.
E, tak, ja mam pięć jeszcze, więc e, też nie mogę przesadzać.
Przy strefie, przy strefie, bia biały. Tu. I od strefy teraz trzymaj. Ej, od strefy, o Jezus!
Wiem, wiem, wiem. E, dostał, dostał, dostał. sto piętnaście jeden. Dobra, leży jeden, leży jeden.
Leży, leży. Przy strefie patrz. Przeciągaj, przeciągaj.
Ciągnę, ciągnę, ciągnę.
Tak, ja będę bił teraz. Yy, o, e.
Leży kolejny, leży kolejny. Ty, kolapsa dostałem.
Uważaj, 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 uważaj.
Ale ciągnę, ciągnę. Leży kolejny.
Tutaj, tu, tu, tu. Patrz, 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 patrz.
Już się patrzę, ładuję R P G.
Biało, biało, biało. Leży.
Super. Walę R P G.
Przy strefie. Woda, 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 woda.
Woda.
Ta.
Dobra. Ciągnę.
Ej, na drugą stronę. Dobuduj, dobuduj. Dobuduj, dobuduj za krzak.
Wiem, wiem, wiem. Tak, tak, to budowuję, to budowuję, spokojnie, spokojnie.
Dobra, leży kolejny. Dobra, dobra.
Zajebiście. Czekaj, szukam na R P G.
Kolejny, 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 kolejny.
Bialutki, bialutki. Masz rakiety, rakiety, rakiety?
Yy, nie. Strefa.
Kurde.
Tu.
Dobra.
Trafia. Yy, wychodzi nam tu.
Mam czterysta maców mam.
Trafia.
Od strefy walę gości. Biały jest, biały jest, biały jest.
Wracamy po swoim, wracamy po swoim. Oszczędzaj moc.
Tam był biały. Kurde, te drzewa pieprzone, nic nie widzę. On jest biały.
Mówiłem tylko.
Będzie mój raczej. Mój leży, leży, leży. Kolejni.
Fragi, fragi musimy łapać.
Stąd. Wali, walim macy, walim macy. Masz ammo do miniguna?
Yy, mam, tylko musimy...
Nie, ja nie chcę, ja tobie bym dał, tobie bym chciał dać.
Nie, ja mam, ja mam, tylko nie możesz tak budować, bo ja cię zaraz zwalę.
Dobra.
Yy, wychodzi, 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 wychodzi.
Waste'uję macy. Waste'ujmy macy cały czas. Spamuj ile się da.
No, no patrz, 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 patrz. Potrzebuję leczenia.
Mam pięćdziesiąt maców, pięćdziesiąt maców, Rafał, pięćdziesiąt maców mam.
Nie może...
Nie mam maców, zero.
Dobra, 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 ja buduję, chodź.
Prawie leży.
Dobra.
Leży.
Nice. Ja tam patrzę cały czas.
Masz harpun, pamiętaj o tym.
Nie mam, nie mam, nie mam harpuna. Mam grappler.
Na dół chodź.
Pamiętaj, że nie mam maców.
Pamiętam, tylko ja mam sto, sto czterdzieści.
O kurwa. Dobra, dobra. Ja chodzę po twoim.
Ostatni to jest, ostatni.
Tak, tak, tak.
Spam go, spam go, spam go.
Ja wiem, wiem.
Dobra.
Nice.
Zajebiście, zajebiście, zajebiście.
G G. G G, G G.
Dawaj do lobby.